Gdzie Intercity Pobrzeże relacji Kołobrzeg Łódź Fabryczna. Napiszcie w komentarzu, jaki jest numer tego Intercity. Griffin jest na czele. Pobrzeże jest opóźniony około dziesięć minut. Podejrzewam dlatego, że luzaka dali przed nim. A jedzie E U sto sześćdziesiąt zero czterdzieści pięć. Ale nowe wagony! Pierwszy wagon w składzie Intercity Pobrzeże był przystosowany do dwieście kilometrów. I chyba drugi też, ale nie widziałem dokładnie. E U sto sześćdziesiąt zero czterdzieści pięć. Pojechał.